Lubię bardzo Tomka i na tym nie skończę. Na Fame MMA grałem koncert. Kocham moich fanów, no i nie robię nic złego. Nie dzwonię do goli, no i nie pytaj, dlaczego robię dramy na Insta z moim ziomkiem. Przyjechałem w czwartek i nie wyjadę w piątek. Jak pójdzie Insta story w neta, będą spinać się, ale nie kminie. Odbiłeś mi dziewczynę, jak biłeś żółwika Ninie, to na tyle. Kocham moich fanów, to jest prestiż. Chciałem pokazać, ile ten rok ma agresji. 2-0, 2-0 ma tyle dramy, to ja z Tomkiem jest udawany. Najpierw koronawirus, potem ty moje piłę. Później się najebałem, później związki były na chwilę. Chciałem to podsumować, ale mordo, to nie to samo. Tomek to mój przyjaciel, jemy pizzę na dobranoc.
Nie zostawię nigdy brata dla tej panny, o nie, nie. Gdy jej nie będzie, to brat flachę ci przyniesie. Gdy jej nie będzie, to wyleczysz swe sumienie. No i twój braciak, on zawsze z tobą będzie. Twój braciak.
Ja, twój braciak, ja, twój braciak, ja, twój braciak, ja. Nie ma spiny, nie ma spiny, ha, ha, ha. Twój braciak, ja, twój braciak, ja. Odbiłeś mi dziewczynę, kiedy byłeś simem. Ja robię se muzykę i wchodzę na rynek. Myśleli, że dla panny pokłócę się z ziomeczkiem. Jak nagrywałem z Tomkiem, to czułem się bezpiecznie.
Nie złoście się na mnie, jeśli gniewajcie. Ja ze swojej strony przepraszam wszystkich moich przyjaciół, znajomych, których zaangażowałem, którzy chcieli już jechać, i Tomek pewnie <laughs> też przeprasza, bo dostał masę wiadomości. Planowaliśmy to wcześniej, chcieliśmy w ten sposób pokazać, że rok 2020 był pełen dziwnych rzeczy, pełen dram, pełen niedomówień, pełen kłamstwa, pełen spini. Dla każdego, dla obu stron był tak toksyczny, że tego nie dało się zrobić w inny sposób niż zaangażować ludzi. Chcieliśmy też w ten sposób przynieść morał dla osób, które tego słuchają, i dla osób, które się podzieliły. Nie dzielcie się, kochajmy się i chciałem wam życzyć w ten sposób, żeby rok 2021 był lepszy i nie był pełny toksycznych ludzi, znajomości, tak jak mój, tak jak Tomka. I nie zostawiajcie łapki w dół, proszę, my to zrobiliśmy w sumie dla beczki, nie wiem. Pozdro, kocham was wszystkich, przynajmniej ja i pewnie Tomek też.